Mikołaj Walter z piętnastego Pułku Ułanów na koniu Formoza. Proszę ułanów o zajęcie miejsca przed trybuną. A o wręczenie pucharu i nagród za miejsce trzecie proszę sekretarza Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, pana ministra Andrzeja Kunerta, sponsora nagród, pana Romana Jagielińskiego, reprezentującego szwadron Stowarzyszenie Szwadron Jazdy Rzeczpospolitej i tradycyjnie sędziego głównego zawodów pana Tadeusza Kowalskiego. Pana Tadeusza Kowalskiego proszę o pozostanie. Nagrody będzie wręczał w imieniu Szwadronu Jazdy Rzeczpospolitej Polskiej wiceprezes pan Zygmunt Dębiński. A pana Tadeusza Kowalskiego proszę o pozostanie na parkurze do końca ceremonii wręczenia nagród. Tradycją jest, że konie dekorowane są flo przez sędziego głównego zawodów. Wręczenie pucharu i nagród za miejsce drugie proszę w imieniu szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych panią Agnieszkę Janiszewską-Nietubyć, dyrektora Departamentu Uroczystości oraz sponsora nagrody pana Tadeusza Morysińskiego, Fort Lofty i tradycyjnie sędziego głównego zawodów pana Tadeusza Kowalskiego. Trzecią nagrodę w konkurencji klasyfikacji generalnej była szabla oficerska, nagrodę drugą stanowi siodło szeregowca, a nagrodą pierwszą będzie siodło oficerskie. O wręczenie pucharu i nagród za miejsce pierwsze proszę dyrektora generalnego w Ministerstwie Obrony Narodowej pana Piotra Wisa, dowódcę garnizonu Warszawa pana generała Wiesława Grudzińskiego oraz przedstawiciela sponsora nagrody, przedstawiciela Federacji Kawalerii Ochotniczej, prezesa tej federacji, pana Tadeusza Kina.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Wzajemne gratulacje.